Maksymalna ilość tego yy, ekwipunku?
dwieście osiemdziesiąt.
dwieście osiemdziesiąt.
Aha. To nie dobrze. Mam dwieście trzydzieści tylko.
No to jeszcze chyba dwa razy możesz kupić.
Chyba.
No dobra, ready.
Dobra, gdzie idziemy, panowie?
Eee, no na ten kurwa... Um, blablabla. Biuro jakieś tam. <laughs> Zaraz przeczytam.
Dobra.
Mm, to jest
Tutaj, tutaj idziemy.
biuro nadzoru, no.
Na, na ping.
Ping, ping. Aha, nie wiem, na chuja brałem klucz do wyłazu, nie? No dobra.
Jebany O B S, kurwa, no.
Ej, ale ta gra się chyba dopiero teraz popularna zrobiła, co? Bo nawet wcześniej jakoś tak nie słyszałem o niej w sumie.
No, z dnia na dzień coraz więcej ludzi gra. Teraz coś słyszałem, że jest ponad półtora miliona kont, nie?
Obcie.
Hmm.
Znaczy wiem, że wygra jeszcze ten, nagrodę roku, nie?
Panie, nikt, nikt w to nie gra, kto ci taki głupot nam opowiada?
Co? Internet, kurwa.
Ja, ja w to nie gram na przykład i mój kolega też w to nie gra.
Ja też. Tak samo jak nie piję i nie palę, kurwa, nie?
E, Miszo, jeleń.
Ja nie rucham.
Nie ruchasz? Niedobrze.
Nie.
Mm. Nie.
Kiedy znalazłeś sobie dziewczynę i przestałeś walić konia? Mamo, patrz, bez rączek! <laughs>
One more, one more.
Jest ekipa.
Realnie nigdy się prawie...
A, z tyłu mnie pizga chłop, z tyłu mnie pizga chłop.
Chodź, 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 chodź.
Idę, idę.
Bezpieczna kieszeń. Synek. Gdzie wy jesteście?
Czekamy na chłopa.
Jakiego chłopa?
No to strzelą.
O, idzie, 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 widzę, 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 tylko się leczę.
Zaznacz. Z której? Z lewej. To czekaj, czekaj. O, czekaj.
No tam przy domku.
To czekaj, bliżej przyjdą.
Tam dwóch.
Niech bliżej przyjdzie.
Jest, jest, tu koło nas jeden.
Chłopacy! A ja z jedną bronią, kurwa.
Jeden śpi.
Leżę, leżę, jeden. Ja też leżę. Tu, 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 tu.
Widzę, widzę, no. Kurwa, ale dostał bombę jedną.
Kurwa. Dobra, leżę.
Aj, fuck.
Ajajaj.
Jebać starą, kurwa.
O, jest cała trójka, ty.
Pomścij nas! O chuj.
I kowadło poszło się jebać.
No to jest właśnie ten kurwa nocny rajd jebany, nie? Tutaj nie ma litości, kurwa.
<laughs> A ty myślisz, że co, że w dzień byś przeżył? <laughs>
<laughs> Ja ogólnie gram solo, tam trochę inaczej jest, no.
Chłopie, a to w ogóle po co wy się staraliście na środku tego? Tam ci padli i tu następna ekipa cała przyleciała. A, a, ale klucz miałeś w bezpiecznym tym, tak?
Tak.
Dobra, weźcie sobie na darmowy i na Stellę. Tam będzie dopiero.
Tak myślisz?
No jak? Hop. Hop.
Ty jak się brało darmową?
No, R jeden wciśnij.
A. Ty, nie mogę.
Nie możesz, bo pewnie nie masz miejsca, dlatego nie możesz wybrać.
<laughs> Ale bez kitu chyba ja, no. Dobra, wezmę normalnie. Biorę fero. Osłonę wziąć jakąś czy nie? Chyba ja. Nie? Dobra, to styk.
Kurwa, co ja bym zrobił?
I co ja mam? No zszywacz, kurwa. No już widzę tą. Osę.
Dobra, żadnych ładowarek nie wziąłem.
Dawaj, zaznaczaj tam gdzieś miejscówę jakąś dobrą. Bo ja tu...
Ja tym bardziej.